Teraz przechwycenie i potężne w tej chwili kopnięcie Jurkowskiego. A czy będzie widać także w tym pojedynku? O Kowalczyku niewiele wiemy, dlatego że on w swoich trzech zwycięskich walkach walczył niespełna 4 minuty i rywale nie byli najmocniejsi. Pudzian ma na swoim koncie aż 15 walk, choć ostatnie nie były dobre, bo po porażkach z Grahamem i Różalskim w Krakowie pokonał Popka.
Ci dwaj strongmeni mieli się już spotkać na gali w 2012 roku w Londynie, do której nie doszło od tego czasu. Gdzieś po tropach śledzi Pudzianowskiego w tym MMA Tyberiusz Kowalczyk, ale dzisiaj znaleźli się wreszcie na kolizyjnych wektorach.
Czy to będzie od razu ogień wypuszczony przez Kowalczyka? Wiadomo, że trafiony Pudzianowski traci impet, traci chęć. Natomiast bez wątpienia Pudzianowski jest lepszym zawodnikiem niż Kowalczyk. Więcej, dłużej trenował, miał możliwość walczenia z zawodnikami, którzy prezentują różne style. O tym, kto jest silniejszy, nie będziemy przesądzać. Niech każdy z nich pokaże, że w ręku albo w nodze drzemie rzeczywiście potworna moc. Wydawało mi się, że Tyberiusz Kowalczyk zaatakuje od razu, że wda się z Pudzianowskim w taką bijatykę. Tymczasem on chce, widzę, pokazywać tutaj klasyczną bokserską walkę, a Pudzianowski kickbokserską.
Boksersko usposobiony przez Bartosza Batrę jest Tyberiusz Kowalczyk w tej walce.
Ale szybki Pudzianowski, widzieliśmy w tej chwili, jak wycofywał się spod zasięgu Kowalczyka. Postawił na te niskie kopnięcia. No zdaje się, że w podobny sposób zakończył ten swój pierwszy pojedynek z Najmanem, bo właśnie w ten sposób, atakując nogi rywala, spowodował wywrócenie.
Ale to było wówczas 44 sekundy, tutaj już ten pojedynek trwał wiele dłużej. I zauważ jedną rzecz, Andrzej, Mariusz Pudzianowski do tej pory nie udał się jeszcze po żadne obalenie.
Stara się Pudzianowski zamknąć swojego rywala pod siatką. Ale do tego właśnie potrzebne było w tej chwili niskie kopnięcie. Tyberiusz Kowalczyk ucieka od prawej, silniejszej ręki Pudzianowskiego.
Walka dwóch strongmanów toczona na pełnym bokserskim dystansie tutaj. Żadnego klinczu, żadnego sprawdzianu siły jeszcze nie było.
Teraz przechwycenie, jest klamra do góry. Nie, jednak nie, dlatego że Kowalczyk przytrzymał się siatki.
Przytomnie zwrócił mu na to uwagę sędzia Mark Goddard. Musi wystrzegać się takich sytuacji Tyberiusz Kowalczyk. Mark Goddard, podejrzewam, że może chcieć odjąć już mu punkt za drugie takie przewinienie, ale zobaczymy, czy w ogóle do takiej sytuacji dojdzie, bo na razie tych zapasów w tej walce nie ma za dużo.
Szachują pozycjami. Szukają dystansu. Kopnięcia. To rzeczywiście dochodzi, bo te ciosy rękami to niekoniecznie. Wydaje mi się, że zdecydowanie bardziej eksplozywnego pojedynku spodziewali się kibice w walce między tymi zawodnikami.
Tyberiusz Kowalczyk bardzo dobrze trzyma dystans w tej chwili. Może te ciosy nie są celne, ale no Pudzianowski nie ma jak do niego podejść.
I potężne w tej chwili kopnięcie, naprawdę potężne kopnięcie Kowalczyka. Jak odpowie Pudzianowski? Równie potężnym kopnięciem i w tej chwili chyba sprawił rywalowi jakiś problem. Pudzianowski, Pudzianowski, jest walka, pięści bez żadnej obrony, bójka w tej chwili potężna i wymieniają te ciosy, ale stoją ciągle.
Pięści na pięści, ale Mariusz Pudzianowski bardzo się odsłaniał w tych swoich szarżach. To było okno dla Tyberiusza Kowalczyka, żeby pozostać w tym pojedynku, które świetnie wykorzystał. Trafił kilka kontr, ostudził mocno zapał Pudziana.
Jeszcze jeden low kick. Oczywiście ból jest potworny, dlatego Kowalczyk zmienia nogę. Powinien Pudzianowski kopać raz jeszcze. Jak się rozlewa na lewej łydce Tyberiusza Kowalczyka. On wie, że za długo stać nie będzie mógł, dlatego chyba zdecyduje się na mocniejszą akcję. A Pudzianowski? Pudzianowski czy kopnie? Czy uda mu się kopnąć raz jeszcze w tej rundzie?
Zmienia pozycję Tyberiusz Kowalczyk, ale widać, że to nie jest zawodnik tak doświadczony, żeby mógł z jakimś komfortem walczyć z tej pozycji, do której nie jest przyzwyczajony, więc ta noga, która takie problemy mu sprawiła, ona cały czas jest wykroczna, cały czas Mariusz Pudzianowski może tam kopnąć i dziwię się, że nie krzyczą z narożnika, żeby właśnie tak atakował Kowalczyka.
Tym bardziej, że do zakończenia rundy pozostało już bardzo niewiele. Do następnej rundy Tyberiusz Kowalczyk może nie wyjść, bo ta minuta przerwy, która teraz nastąpi, będzie powodować, że krwiak będzie się rozlewał, że rozpalił ogień w mięśniu tej łydki Mariusz Pudzianowski tymi kopnięciami. Gdy po tym kopnięciu Pudzian natychmiast poszedł, przyparł swojego rywala do siatki i był taki bardzo odsłonięty. Tak jakby zdecydował, że ta jedna akcja już zakończy tę walkę. Zobaczmy, z pozycji odwrotnej, z pozycji Mańkuta Tyberiusz Kowalczyk.
Ale Pudzianowski zawsze był odsłonięty w tych szarżach, to Od zawsze taki obrazek w jego walkach się malował.
Jest nawyk, jest instynkt. I oczywiście znów lewa noga powędrowała do przodu.
Narożnik Tyberiusza Kowalczyka musi mu non-stop przypominać o tej nodze, bo on będzie tą zranioną kończynę wystawiał jako wykroczną. I jeszcze raz, znowu słania się na nogach Kowalczyk.
Ale jeszcze trwa, jeszcze się nie poddaje. A stara zasada i stare powiedzenie w sportach walki mówi, że dopóki się nie poddałeś, to możesz wygrać. Najlepiej było to widać w walce Łukasza Jurkowskiego. A czy będzie widać także w tym pojedynku? Trafił Pudzianowski w tej chwili ciosami młotkowymi. Chce ubić rywala, ten dystansuje, dystansuje, ale Mariusz Pudzianowski kilka tych szaleńczych ciosów zadał.
Bardzo dobrze teraz uciekł z biodrami Mariusz Pudzianowski, nie pozwolił Tyberiuszowi Kowalczykowi na odwrócenie pozycji, jest teraz w pełnej gardzie. Tyberiusz Kowalczyk klinczuje. Czyżby chciał robić pasywność? No ja nie spodziewam się jakichś tutaj technik, które pokazał Tomek Narkun z pleców w jego wykonaniu. Ale może spróbować zdestabilizować, zaburzyć równowagę Mariusza Pudzianowskiego, spróbować go wywrócić.
Pudzian spokojnie zaczyna od obijania żeber. Klasyczna akcja, dwa razy w żebra, później ręka wędruje do góry, by atakować głowę rywala. Teraz starał się położyć przedramię na szyi.
No.
Tyberiusz Kowalczyk natychmiast chwycił go.
Let's get to work, guys. Come on, stay busy.
Mark Goddard przypomina fighterom, żeby zadbali o aktywność. Andrzej, przypomnij mi, o ile się nie mylę, z takiej pozycji spod Mariusza Pudzianowskiego to nikt nie wstał. Co najwyżej nie dali się obalić.
To prawda, potrafi dociążyć rywala, ale to jest dosyć wczesna jeszcze faza tej drugiej rundy. Teraz Kowalczyk próbuje wstać, zostawia głowę bardzo nieroztropnie. To może być kończąca akcja w wykonaniu Mariusza Pudzianowskiego, który stara się w tej chwili zajść za plecy swojego rywala. Ja jednak uważam, że Pudzianowski tak powinien przede wszystkim atakować pięściami, a nie szukać jakiegoś poddania. Kowalczyk odpowiada z dołu.
Miał tam chwilę szansy Tyberiusz Kowalczyk, żeby wyjść z tej opresji. Nie udało się. Znowu Mariusz Pudzianowski całym swoim ciężarem leży na nim i teraz potężny łokieć i klepie Tyberiusz Kowalczyk. Kolejne odklepanie po ciosach. Chyba jakaś kontuzja też przydarzyła się Tyberiuszowi Kowalczykowi, bo wzywa od razu cutmana Mark Goddard. No ale tak jak w Strongmanie, Mariusz Pudzianowski pokazuje Kowalczykowi miejsce w szeregu.
Ladies and gentlemen, winner by submission by strikes, Mariusz Pudzian Pudzianowski.